Witam wszystkich, Pasieka Maja. Dzisiaj jest Wielka Sobota przed świętami wielkanocnymi. Dzisiaj wyszłem z córeczką na pasiekę, żeby tutaj do wędzarki wędzić mięsko. O, tu jest moja córeczka. O, Maja, pokaż się. Wstydzisz się troszkę? No dobra, troszkę się córka wstydzi. Wyszliśmy i zastaliśmy taki widok. Mniszkowo dzisiaj.
Maja patrzy się?
Maja się patrzy, tak?
Maja patrzy.
I tu pszczółki patrzymy, tak? Jakie pszczółki latają. Chodź, zobaczymy pszczółki, jak latają. Ale ładnie pszczółki latają, tak? Szumi strasznie, tak? Mocno latają. Dzisiaj tato będzie jeszcze przeglądał część uli.
Ej,
To jakiś bąk poleciał, wiesz?
bok.
Bąk.
Nie ta bok.
No i taki widok mam. Mniszek ładnie wystartował. Pszczoły ładnie na niego latają, żółciutko. Dziękuję i pozdrawiam.